Znane produkty w niezwykłej odsłonie, a to dlatego, że są wykonane z najprawdziwszej czekolady. Myślisz, że to niemożliwe? Darada udowodni, że się mylisz. Zaczynajem ma nie wierzę to nowy iPhone. A to nie wygląda jak nowoczesny gadżet. Hmm, jakiś znajomy zapach. To czekolada! Smacznego? A ja pobawię się moim nowym iPhone'em. Halo? Dlaczego nic nie słyszę? Przykro mi to mówić, ale to też jest czekolada. Patrz, jest pyszny. Nie mogę się oderwać. Wszystko zjadłaś! Gdzie jest nasze jedzenie? Wydaje się, że brakuje tylko mojej porcji. Ale dobrze, że moja jest na miejscu. Ten Tuix wygląda tak apetycznie. Jest taki chrupiący. Ja też nie zamierzam siedzieć głodna. Chelsea, daj mi jednego batonika. Dzięki. Zaraz zrobię z niego coś większego. Od razu lepiej. Jak dużo czekolady. Chelsea, czego chcesz? Podziel się, nie ma mowy. Ty chciwusko. Dobra, dam Ci nauczkę. Żegnaj koleżanko. Teraz cały baton jest tylko mój. Wow, czekoladowa kukurydza. Popcorn wygląda o wiele lepiej. Nie mogę przestać go jeść. Szkoda, że ja go nie dostałam. Okej, okay, zjem swoją kukurydzę. Jest całkiem niezła. Została już tylko sama kolba. Mam pomysł. Wiem co zrobię. Włożę tę kukurydzę do doniczki i podleję. Wow, wychowowałaś nową kukurydzę? Też tak zrobię. Wsadzę to tutaj i podleję. Szlać ziemi! Moje płatki śniadaniowe nie wyglądają zbyt apetycznie, a moje są niesamowite. Uwielbiam czekoladowe chipsy. Rozpływają się w ustach. Nie chwal się tak. Mam nadzieję, że smak tych płatków mi nie zawiedzie. Z mlekiem są w porządku. Wow, złoty łańcuszek! Muszę go przymierzyć. Ja też mam coś w swoim talerzu. To żałosna podróbka. Ale zaraz to naprawię. Myślę, że mi pasuje. Jaki mały burger. Nie to, co twój ma. Dobra, zjem to, co mam. Nie wiem, jak się zabrać do tak wielkiego burgera. Chciałabym spróbować, ale wiem, że usłyszę odmowę. Mm -hmm. Wygląda na to, że znowu potrzebuję czarodziejskiej różdżki. Nie chcę takiego małego burgera. Ojej, jak mogłam nie zauważyć tych słodkich frytek! Pyszności! Wolałabym kolę niż mentosy. Sorry, ale kola jest moja. Jakiś dziwny kolor. To czekolada. Może moje mentosy też są jakieś dziwne. Też wyglądają jak czekolada. Tak! Można je połączyć z kolą. Wiedziałam, że jak zwykle odmówisz. Dlatego przygotuj się na niespodziankę ode mnie. Jest oburzające! Uwielbiam takie słodycze. Wyglądają lepiej niż moje płatki śniadaniowe. Jestem pewna, że ich smak jest nieporównywalny. Tu jest tylko kilka kulek. I wyglądają jak karma dla kotów. Ostatnia. Jaka szkoda. Po często nie ma. Już mi się znudziło powtarzać nie. Co ty zrobiłaś? Nie miałam wyjścia. To jest naprawdę dobre. Ekstra. Jakie piękne koraliki! A ja mam naszyjnik! Moja intuicja podpowiada mi, że to czekolada. Zgadłam! Mam nadzieję, że i mnie się poszczęści. Jak boli! To prawdziwy naszyjnik! W środku muszą być kamienie. Wow, to perły! To jest lepsze niż czekolada. Za wcześnie się cieszysz, Emma. Zobaczymy, co teraz zrobisz. Dlaczego mój naszyjnik się rozpadł? Nie wiem. To najgorsze, co mogło mnie spotkać. Widzę, że dziś nie masz szczęścia. Tylko spójrz jakie mam dojrzałe truskawki. Będą idealnie pasować do czekolady. Bosko, może czekolada sprawi, że moja cebula będzie smakować lepiej? Nie, jest bardzo gorzka i ohydna. Dlaczego tylko ja mam cierpieć? Emma, oddychaj głęboko. Moje oczy łzawią mi, nic nie widzę. Świetnie. Dzięki temu nie zauważysz, że czegoś brakuje. Odłóż to na miejsce, Chelsea. Albo oberwiesz. Znowu cebula. Skąd ona się wzięła? Smacznego! Co to ma być? Nie chcę tyle czosnku. Mary mamy ogromnego pecha. Co? Ja też mam czosnek. Rany zaraz wymiotuję. To takie obrzydliwe. Dziewczyny macie pecha. Nie zazdroszczę Wam. Ja jestem szczęściarą. Zobaczcie co mam. Tylko jedną główkę czosnku. Mogę ją zjeść w mgnieniu oka. Jeszcze się z nas nabijasz? W takim razie zaczynaj. Z łatwością, tylko najpierw trzeba go obrać. Do tego potrzebne są tylko moje ręce. Wow, jesteś naprawdę bardzo silna. Szacunek. Teraz spójrzcie, jak jem bez mrugnięcia okiem. Patrzcie i uczcie się. Ojej, fu. To jest obrzydliwe. Co za ochyda. Teraz będę śmierdzieć. Nie, nie zamierzam mieć z tej obrzydliwej rzeczy. Ale musisz, takie są zasady. Poza tym mam pomysł, jak nakarmić cię tym czosnkiem. Mam nawet specjalne urządzenie. To ułatwi sprawę. Dlatego otwieraj buzie. czeka na ciebie czosnkowy posiłek. No to wkładam go do środka. No, otwieraj buzię. Nie, nie mam zamiaru. Otwieraj buzię, Chelsea. Właśnie tak, gotowe. To jest obrzydliwe. Gdy nie niczego gorszego... Hmm. nie czuję się najlepiej. Inny też. Ten czosnek za bardzo śmierdzi. Lepiej pożuj gumę. Wiem, mam tu trochę. Wspaniale dzięki naprawdę się przyda. Co jest to? Zapach zniknął. Cieszę się, że Ci pomogłam. Teraz moja kolejna czosnek. Ale po co to jeść? Mam lepszy pomysł. Patrzcie, teraz to już nie czosnek, a naszej Nick przy okazji jest całkiem ładny. Nie wykręcaj kota ogonem. Bez względu na to, co wymyśliłaś, i tak będziesz musiała go zjeść. A więc dalej, zrób to szybko. Jesteście takie nudne. Jeśli tego chcecie, to oczywiście go zjem. Ale w nieco inny sposób. Mam świetny pomysł. Do tego celu wystarczy zwykła szklanka. I teraz ta szklanka pomoże mi pozbyć się łusek. Wystarczy ją potrząsnąć. Właśnie tak. Gotowe. Teraz czosnek nie jest taki straszny do jedzenia. Zaczynamy. Fuu, to jest ochydne. Oczyszczony też smakuje paskudnie. Fuu, śmierdzi w całym pokoju. Nic się nie stało, wiem co z tym zrobić. Ten świeża powietrza nas urapuje. O, to naprawdę działa. Tyle, że Mary nadal śmierdzi. Czujesz? Tak, źródło smrodu jest w jej ustach. Ale to nie problem. Odświeżacz powinien załatwić sprawę. Znowu zadziałał. Super. Tak, rzeczywiście. Teraz nie śmierdzę. Tyle, że ten odświeżacz smakuje gorzej niż czosnek. Czegoś nie zrobić dla do dobrego zapachu. Lili twoja kolej. Tak, czy Na pewno muszę. Dobra, zaczynam. Patrz, to obrzydliwe. Ona zjada cały czosnek naraz. To niemożliwe. Nic nie jest niemożliwe. Nie mogę na to patrzeć. Obudź się, już prawie skończyła. Tak, skończyłam. To było piekło. Wygląda na to, że teraz piekło czeka także i was. A, fuu, musimy zlikwidować źródło tego obrzydliwego zapachu. Wiem, akwarium. Nie, wypuśćcie mnie, błagam! Nie mogę oddychać. Poleże przez kilka minut, a potem się obudzi, a my wreszcie możemy się zrelaksować. O kurczę, mam tylko jedną puszkę coli, a ja mam o wiele więcej. Spójrz nie mieszczą się nawet w kadrze. Masz więcej? Nie rozśmieszaj mnie. Widziałaś w ogóle moją wieżę z puszek coli? Możecie mi zazdrościć dziewczyny. Tak, Lili ma zdecydowanie największego pecha ze wszystkich. I co z tego, przynajmniej będę pierwszą, która ją wypije. Wyszności, muszę tylko rozprawić się z puszką. Gotowe, jedno uderzenie i po niej. Ekstra. Ale o wiele fajniejsze jest to, że teraz moja kolej na picie coli. Najpierw muszę otworzyć wszystkie puszki. Coś długo je otwierasz. Ale to pewnie świetna zabawa. Chcę po prostu cieszyć się momentem otwierania tak wielu puszek. Ale nie martwcie się, wypiję je wszystkie bardzo szybko, bo mam ogromną słomkę z całą masą końcówek. To zresztą mój własny wynalazek. Spójrzcie. O! Ale pyszności! Rewelacja! No i po wszystkim minęło kilka sekund. Co za beknięcie! To obrzydliwe! Będz spokój, nie maruć, Lepiej pij swoją kolę. Dokładnie, to jest naprawdę super. Nie rozumiem tego, co tu robi? Puszka Pepsi w wieży coli. To nie jest miejsce dla niej. Ta wieża nas prawie zabiła. Nie zrobiłam tego specjalnie. Dobra, dziewczyny, nie gniewajcie się. Nadszedł czas, aby cieszyć się smakiem tej niesamowitej koli. Twój żołądek nie ma dna? Jak możesz zmieścić w nim tyle napojów gazowanych? Nie wiem, ale coś aż prosi się, żeby wyjść na zewnątrz. Hej! Wow! Zmiotłam wszystko z powierzchni stołu! Niesamowite! Hej! Podobało mi się. Ok, bardzo lubię granaty, zwłaszcza gdy jest ich tak dużo. Raz, dwa, trzy. Dobra, jest ich dużo! A ja mam tylko jednego, to niesprawiedliwe. Widziałyście moją górę granatów. Nie mogłabym zjeść tylu w ciągu całego życia. Skoro mam tylko jeden owoc granatu, myślę, że zjem go jako pierwsza. Hmm. Tylko najpierw trzeba go rozciąć. Tylko nie rób nam krzywdy. Nie martwcie się, chcę tylko pokroić granat. Teraz muszę tylko wymyślić, jak wydostać stamtąd te wszystkie ziarna. Nie udaje mi się. Hmm? A, wiem. Potrzebuję zwykłej pensety. Spróbujmy. Okej. Okay. To pyszne. I nie pobrudzisz sobie rąk. Spójrzcie, penseta jest idealna. Trzeba wydobyć wszystkie nasiona. Pośpiesz się. Oglądanie tego jest bardzo nudne. Wy się nudzicie, a ja się świetnie bawię. Zwłaszcza, gdy wyobrażam sobie, jak jej jem. To jest nie do zniesienia. No dajcie spokój. Skończyłam. Teraz pozostaje tylko zjeść te wszystkie pyszne żarenka. Rewelacja Mary, teraz Twoja kolej. Kurwa! Kurwa, nareszcie! Jak się otwiera ten granat? Jest taki twardy. Może po prostu jesteś bardzo słaba. To nieprawda, nie jestem słaba. Mogę otworzyć te wszystkie granaty gołymi rękami. Wow, to dopiero jest moc. Wyglądasz dość przerażająco. Nawet nie macie pojęcia, jak to dobrze smakuje. To jest magiczne. Au, to boli. Nic się nie stało, przejdzie ci. Powinnaś zobaczyć swoje zęby, są tak czerwone jak owoc granatu. Przestań się śmiać i lepiej jedz swoją porcję. Właśnie! Mam przecież całą stertę granatów. Lily, daj mi tę rzecz szybko. Rzecz? Jaką rzecz? Lili, nie bądź głupia. Nóż potrzebuję noża. Trzeba było tak powiedzieć, proszę bardzo. Dzięki, teraz mogę pokroić granat. Dlaczego tak dziwnie go tniesz? To on nie wykopnie. Wiedziałam, że będziecie chciały wiedzieć, dlaczego go tak kroję. Za chwilę użyję pewnego urządzenia, które niedawno kupiłam. Tylko spójrzcie. Tutaj kładziemy granat, naciskamy i podstawiamy szklankę. W ten sposób można uzyskać pyszny sok. Mam mnóstwo granatów, więc z pewnością wystarczy na szklankę soku. Jestem pewna, że będzie absolutnie pyszny. Zużyłaś tyle granatów na jedną szklankę soku? Ale jakiego soku? No to spróbujmy. O, jest nie. I bardzo kwaśny. U, ale co dziwne, podoba mi się to. Zamierzam wypić całą szklankę za jednym zamachem. Patrzcie. Jesteś szalona. Jestem. To po prostu bardzo smaczny i zdrowy sok. Jeszcze więcej takich pysznych i wesołych challenge'y tylko na Darada. Zostańcie z nami.